Cześć, witajcie serdecznie. Nazywam się Michał Czekaj i jesteśmy w części związanej z alfabetem życia. Dzisiaj literka R jak randkowanie i to będzie temat typowo dla osób, które są w związkach, chcą być w związkach. Być może te związki w jakikolwiek sposób przygasły, być może te związki już nie są dzisiaj, nie mają takiej wielkiej energii. Dlaczego, skąd ten pomysł? Pomysł wziął się tak naprawdę z praktyki, z tego, że każdego dnia spotykam osoby, które w większości przypadków mają za sobą różnego rodzaju doświadczenia związane ze związkami, związane z byciem razem, małżeństwami i też rozstaniami. I zauważyłem taki, taki bardzo prosty mechanizm, że my w dobie tego, co się ostatnio działo, w dobie pandemii, być może siedzenia w domu przez marzec, kwiecień, który mieliśmy po części okazję przeżyć, zauważyliśmy na pewno taki mechanizm, że nagle dwie osoby, które teoretycznie są od wielu lat razem, które świadomie bądź nieświadomie zdecydowały się na to, żeby spędzić swoją resztę życia w byciu razem, w budowaniu swojej rodziny, swojej przyszłości, swojego związku, bardzo często nagle nie umieją funkcjonować pod jednym dachem. Zauważcie, jak wygląda życie przeciętnej rodziny. Rano jest jakieś wspólne śniadanie albo i nie, każdy idzie do swoich obowiązków i ona, i on mm, mają swoje obowiązki, być może część z nich, czyli na przykład jedna osoba zostaje w domu, być może druga idzie do życia zawodowego, odwozi dzieci. Wiadomo, że ostatni czas był dosyć specyficzny, bo te dzieci często były w domu, pracowały i uczyły się w szkole tak zwanej, czyli, czyli w domu. Okazuje się nagle, że my jesteśmy nauczeni tego nieprzebywania ze sobą. Jesteśmy nauczeni tego, aby funkcjonować poniekąd razem, ale też oddzielnie. I teraz ja nie widzę w tym nic złego, dlatego że doskonale wiecie, zresztą ja to bardzo dosadnie napisałem w mojej książce na temat relacji i komunikacji, między innymi też damsko-męskiej, że powinniśmy mieć i czas razem, i czas oddzielnie, i znajomych razem, i znajomych oddzielnych, żebyśmy mogli bez problemu do tych znajomych pojechać i nie brać ze sobą drugiej połówki. Powinniśmy mieć własne pieniądze, ale też pieniądze wspólne, własne cele, pasje, marzenia i też wspólne. I teraz, jeżeli popatrzymy, jeżeli popatrzymy na to randkowanie, na ten cały mechanizm związany z dbaniem o siebie, to przychodzi mi do głowy taki pomysł, przychodzi mi do głowy taka historia mm, pewnego plemienia w Afryce, która, o którym kiedyś słyszałem. Przyznam, nie jestem w stanie zweryfikować nazwy tego plemienia, ale nawet jeżeli ta informacja byłaby tylko opowieścią, to i tak fajnie i ona dużo, dużo uczy. To plemię polegało, yy, znaczy mieszkało, funkcjonowało i w, tej, w tym plemieniu był wódz. Ten wódz pełnił rolę takiego mm, decydenta na temat związków i rodzin, które w tym, w tej wiosce mieszkały. Historia polegała na tym, że co siedem lat przychodził przychodziła para, przychodziło małżeństwo do tego wodza i rozmawiali na temat życia, na temat tego, jak się o siebie starają, jak sobie, co sobie dają, czego nie ma, co jest, co jest fajne, co nie. I tak naprawdę wspólnie podejmowali decyzję co siedem lat, czy chcą, aby ta rodzina, ten związek funkcjonował dalej. Wbrew pozorom pomyślałem, to jest bardzo, bardzo fajny pomysł, dlatego że my mamy taki mechanizm, że jak już raz coś zdobędziemy, raz coś klepniemy, klikniemy, podpiszemy, to my uważamy, że tak już będzie zawsze. Widzicie, my tak żyjemy, jakbyśmy mieli przekonanie, że życia mamy co najmniej z dwieście, trzysta, pięćset lat przed sobą, a my nigdy nie wiemy, czy jutra doczekamy. My często tak się zachowujemy, jakbyśmy mieli pewność, że ten nasz partner, nasza partnerka to są ludzie, którzy całe życie z nami będą. My też się tak zachowujemy, że jak raz pozyskany klient do Twojego biznesu, czy raz, raz pozyskana struktura organizacyjna, jeżeli jesteś w biznesie sprzedażowym czy M L M-owym, to uważasz, że ten zespół zawsze będzie do końca życia. A wszystko się w życiu zmienia. Dzisiaj może być ta osoba Twoją żoną, jutro już może nią nie być. Ja dzisiaj mogę być mężem, jutro mogę być nie, by-, nie być. I to nie tylko dlatego, że coś zawaliliśmy, ale też dlatego, że i wypadki, i choroby chodzą po ludziach. I zdajecie sobie sprawę z tego, że jeżeli nie mamy gwarancji, ile pożyjemy, nie mamy gwarancji, ile nam jeszcze dane jest czasu, przynajmniej na tej planecie i w tej, w tej konsystencji, w tej, w tej konstrukcji, to my musimy naprawdę na maksa funk- wykorzystywać ten czas, który mamy razem. I dlaczego mówię o tym randkowaniu? Mnie zawsze przekonywało i zawsze mi się podobało i będę to w wielu filmach przypominał, taki, taka wizualizacja staruszków, którzy idą przez park, jest jesień, oni idą pod rękę i sobie coś opowiadają. Trwało to, ten związek często trwał trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt lat. Moi dziadkowie, którzy już mają ponad pięćdziesiąt kilka lat razem, jeśli chodzi o, o, o ślub, czy nawet sześćdziesiąt już prawie, tak naprawdę wiele przeszli i dobrych, i złych momentów, ale wiecie, co jest najciekawsze? Zawsze się wspierają. I dla mnie to jest pewnego rodzaju taki cel, taka ambicja, żeby mieć tego typu związek i tyle lat minimum szczęśliwie przeżyć. Ale żeby to zrobić, trzeba też przejść pewny, pewien ciężki etap. Dlatego ja dzielę związki na te, które już dostały tak zwany łomot, czyli już dostały moment rozstania się, oraz te osoby, które to przeszły, wyjaśniły sobie i odpowiedziały na bardzo ważne pytanie, czy chcą być razem. I teraz, jeżeli te osoby chcą być razem, jeżeli te związki mają kwitnąć, jeżeli te związki powinny iść w tym dobrym kierunku, to my musimy na co dzień rozkochiwać siebie w sobie. Oczywiście nie jest to proste, powiem więcej, jest to cholernie trudne. Ale pytanie, czy my mamy inną możliwość?
Myślę, że nie. Podobnie jak w sprzedaży, ja będę to porównywał, bo dla mnie są to bardzo bliskie dwa światy. Jeżeli my zaczniemy traktować naszego klienta, że on jest raz pozyskany i nie wsadzać serca w niego, nie dbać o relacje z nim, nie traktować go jako człowieka, nie sprawdzać jego gotowości, chęci kolejnych zakupów, czy też problemów, które u niego w życiu są, to tak naprawdę ten człowiek z racji, to nie sprawi, że on nagle tych problemów nie będzie miał. On to sprawi, że on o tych problemach nie powie tobie, tylko powie komuś innemu. I podobnie jest w związkach. Podobnie jest w związkach. Jeżeli mamy żonę, mamy męża i ta osoba ma jakieś problemy i nie czuje, że może z tobą o tym porozmawiać, to jest wielkie prawdopodobieństwo, że te problemy dalej u tej osoby są. I teraz im większe ego, tym większa potrzeba rozwiązania tych problemów samemu. Ale bardzo często się zdarza tak, że te osoby szukają rozwiązania. I często jest tak, że jeżeli tego problemu nie rozwiążą z tobą, rozwiążą go z kimś innym, a pamiętajcie, że to może oznaczać bardzo, bardzo negatywne konsekwencje dla waszej znajomości i waszego związku. Podobnie jest z klientem. Tak się, prze-, tak się przejmuje klientów, tak się wyłącza innych partnerów biznesowych z działania po to, żeby ich przejąć. Wystarczy przy nich być i być dobrymi ludźmi, porozmawiać z nimi, a nie tylko i wyłącznie biznes, pieniądze, biznes, pieniądze, biznes, pieniądze. Szanuję oczywiście odmienne zdanie, jak, jak wiecie doskonale, nie, nie każdy będzie miał podobne podejście do życia. Ja mam takie i jego bronię, bo takie czuję, że ludzie potrzebują przede wszystkim ludzi do tego, żeby funkcjonować. Ludzie potrzebują pewnych jasnych, dobrych emocji, które my dając im, oni chcą z nami przebywać. I tak samo emo-, emocje, które są w alfabecie życia, które oglądacie, które jesteście w stanie też rekomendować dalej, one się będą na tym kanale znajdowały. I wracając do tego naszego randkowania, my musimy jak najwięcej, jak najwięcej spędzać, e, relatywnie, mm, tych dobrych chwil razem. Ja nie mówię, że tych złych nie będzie, bo będą i będzie ich bardzo dużo. Natomiast chodzi o to, żebyśmy my mieli taki czas typowo dla siebie, taki czas ala właśnie randka, żebyśmy my mogli regularnie ten czas przebywać razem. Niekoniecznie, że zawsze musisz co tydzień w środę o szesnastej wyjść do restauracji albo w sobotę o piętnastej iść na rowery. Niekoniecznie. Niech to będzie czas, kiedy sobie poleżycie w salonie. Niech to będzie czas, kiedy zamiast serialu po prostu pójdziecie do kawiarni. Niech to będzie czas, kiedy razem pogotujecie, ale jesteście we dwójkę, co sprzyja mechanizmowi rozmowy. Jeżeli ta, ten mężczyzna będzie czuł, że może z tobą o tym, o wszystkim porozmawiać, na pewno będziesz stawała się dla niego jeszcze większą przyjaciółką, a nie tylko partnerką, żoną, kochanką i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli twój facet będzie czuł, że Kiedy jest coś nie tak, kiedy potrzebujesz przegadać, idziesz do tego faceta, bo on jest twoją oporą, oporą w życiu, jest twoim fundamentem i tak naprawdę jest twoim cholernym wsparciem i przyjacielem, to też urośnie jego ego i potrzeba bycia ważnym i uznaniowość i w ogóle. Bo pamiętajcie, my lubimy być tym filarem jako mężczyźni, my lubimy być ważni dla swoich kobiet, a z drugiej strony te kobiety lubią, kiedy mogą z nami porozmawiać, więc gorąca rada dla mężczyzn, porozmawiajcie ze swoimi partnerkami po prostu o życiu. Nie tylko przekazywanie informacji, ale porozmawiajcie po prostu o życiu, o tym, jak się czuje, o tym, co zrobiła dzisiaj, jak spędziła dzień, jakie, jakie ma plany, czego się obawia i tak dalej. Bez dawania rad, po prostu wysłuchajcie. A wy, drogie panie, bardzo was proszę, pamiętajcie, że mężczyźni, jak sobie z czymś nie radzą, często nie umieją, nie umieją o tym rozmawiać. Dlatego na przykład moja żona ma taki mechanizm, który też ja już dzisiaj inaczej funkcjonuję, ale lata temu wyglądało to w ten sposób, że ona po prostu mi dała, dała informację, jestem przy tobie, poradzisz sobie, będziesz gotowy, będziesz chciał porozmawiać i jestem. Dla mnie jesteś najlepszy na świecie. I teraz jeżeli spojrzycie na to z tej strony, ten facet, czyli ten, to ja, ja muszę dojrzeć do tego, żeby móc pójść do tej drugiej połówki, w tym przypadku kobiety, i się otworzyć ze swoimi słabościami. Wielu facetów tego nie umie. Wielu facetów odsuwa kobiety, czy kobiety odsuwa mężczyzn od, swo- od swoich tematów, bo mówi, wiesz, ty tego nie zrozumiesz, ty jesteś inny, wiesz, biznes to moja sprawa, dom to twoja sprawa. Słuchajcie, ja wychodzę z założenia, że tak kompletnie to nie działa. Skoro zdecydowaliśmy się razem funkcjonować, to proszę Was, razem rozmawiajcie na wszystkie tematy. I jak na popatrzycie z punktu widzenia relacji, to te mocne tematy, te ważne tematy, to one cementują najczęściej związek. Te cięższe chwile, te przeżycia, te, ta bytność w tych ciężkich sytuacjach, ona wtedy po-, pozwala funkcjonować właśnie tym związkom i się cementować. Więc wracając do randek, randki to jest czas spędzony razem. Randki to jest możliwość porozmawiania i pogadania. Kompletnie nie patrz na to, czy masz na to pieniądze, czy nie, bo wyjście do parku, zbierać kasztany lub usiąść na ławce lub pojechać z kocem na łąkę nie wymaga twoich pieniędzy, wymaga choć trochę chęci. I wierzcie mi, wielu z nas na początku myśli, ale po cholerę mam z nią jechać, jak ja cały czas ją mam, tak? Docenisz ją, jak ją stracisz. Tak samo ty docenisz tego faceta, jak on będzie chciał być z inną kobietą lub od ciebie odejdzie. I nie doprowadźmy do tego, żeby tak było. Jedźmy na tą łąkę. Nawet jakby pierwsze pół godziny miało być suche, sztuczne i, i w ciszy, to zobaczysz, że nagle wszyscy, ten cała energia opadnie, ten cały kurz opadnie i to wszystko spowoduje, że ty będziesz w stanie usiąść i porozmawiać z tym swoim chłopem, z tą swoją kobietą na tematy życiowe. Wy wtedy się bardziej poznacie, bardziej się otworzycie do siebie i zrozumiecie, że on myśli po prostu inaczej, że ona myśli inaczej. Więc jestem przekonany, że Już dzisiaj podejmiecie decyzję, że idziecie na te randki. Jeżeli dzisiaj jesteś osobą, która nie jest w związku, bo tak wyszło, bo się rozstaliście, bo jeszcze nie masz doświadczeń związkowych za sobą, chciałbym, żebyście pamiętali o tym, o tej części, polecili ten filmik wszystkim parom, które mogą, albo przynajmniej części z tych par, które mogą to zobaczyć i obejrzeć, bo być może ta pierwsza randka, ta kolejna randka, ta randka po tych pięciu, siedmiu, dziesięciu latach bycia razem może spowodować spojrzenie na siebie w zupełnie innym kierunku. Tego Wam życzę. Ogromnie dziękuję za to, że jesteście ze mną, że polecacie ten kanał. Niesamowicie mi miło, że mogę do Was przemawiać i z Wami się dzielić doświadczeniem. I mam wielką nadzieję, że chociaż jeden związek, jedno życie, jedna emocja zostanie uratowana dzięki alfabetowi życia. Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego dobrego. Hej, cześć!